Siema, siema, to ja Shiro. Dzisiaj, tak jak mówiłem, środowy odcinek. Dzisiaj omówię nowy trailer do FNAFa Security Breach. Oglądałem go już oczywiście i mam parę swoich przemyśleń co do tego. Ja w trakcie będę przerywał i mówił to, co chcę powiedzieć, bo pozostałem wiele do życzenia co do tej gry, ale to zaraz się przekonacie.
When I first found you, you were nothing. You were small, pathetic. But now, you are more. Are you ready?
I tutaj cofnijmy się, przegapiłem. Tutaj mamy tutaj taką typiarę, nie? I później też będę o tym mówił, ale FNAF z takiego, jakiego pamiętam, czyli na przykład FNAF 4 załóżmy. Takiego, o, FNAF 4, nie? Zobaczcie, jak wygląda FNAF 4. No, czuć, że to jest gra horror. A tutaj, bo to już nie robi sam Scott, tam jest jakaś firma, chyba Steel Wolf. Tak, jakoś tak to było. Ta firma robi te postacie jakby takie... No, zobaczcie to, no. To jest takie, no... Nie wiem, to mi się kompletnie nie pasuje mi, to już... To nie czuć tego klimatu, to też nie wiadomo, jak to będzie w grze, nie? Ale po tym trailerze to ta postać tutaj jest taka zbyt przyjazna. Powiedzmy. Ale dobra, lećmy dalej.
Gregory, we can get you out
I teraz tutaj stop. Bo tu jest jedna rzecz, która mi przypomina ten dzieciak. I teraz zobaczcie. On tutaj ma na koszulce takie dwa paski, nie? A teraz na przykład na 4 chyba, nie? Kid. On też na koszulce ma tutaj dwa takie paski, nie? I włosy ma kinda podobne, więc to...
<laughs> Już nie pamiętam też dużo z historii FNAFa, kiedy się tym mocno interesowałem, ale no taka sama koszulka, nie? Więc może to jest ten dzieciak, ale to jest taka mała rzecz, którą zauważyłem i lecimy dalej.
Of here, you and me together. They won't stop hunting you. None of them will stop hunting you. We have to get you out by morning.
Tutaj, zatrzymajmy się tutaj, jeszcze wspomnę o jednej rzeczy, ale tutaj już bardziej się doczepię do grafiki, bo to te tunele i te piłki, one są zbyt gładkie. One są zbyt gładkie jakby graficznie, strukturowo. Nie ma jakby takiej rzeczywistości w sobie, nie? No zobaczcie tutaj. No to jest takie... No nie.
We have to get you out by morning.
I... A to sobie powiem na końcu.
You will do as I say. You will bring me what I want. And if you fail me, then you will, both of you, burn!
There is more going on here than you realize.
Dobra. Jakie są przemyślenia dla mnie o tej grze aktualnie? Ta gra poszła w złym kierunku zdecydowanie. To nie jest FNAF, jaki każdy zna. Ta gra zamieniła się w Hello Neighbor i Case Animatronics. No dosłownie to jest to samo edycja FNAF.
You will do as
Animatroniki cię gonią, Case Animatronics. Tutaj gdzieś był taki moment. Tu. To wygląda, jakby dzieciak się chował w szafie. To mi się kojarzy bardzo z Hello Neighbor. Ta gra według mnie poszła bardzo w złym kierunku. Każdy chciał, tak uważam, każdy chciał zobaczyć FNAFa, w którym można chodzić sobie po całej mapie, ale źle to zrobili.
Nie wiemy do końca jeszcze, jak to będzie dokładnie, ale po tym trailerze no wnioskuję, że to po prostu będzie bieganie po mapie i uciekanie. Tutaj gdzieś było, że zerka se chłop na zegarek. To gdzieś tutaj będzie, nie?
You will do as I say. You will bring me what I want, and if you fail me, then you will.
O. I tu są takie kinda kamery. No bo to są kamery. Tutaj widzimy jeszcze mapę. Inventory. To jest coś, czego nie widziałem wcześniej, nie przyjrzałem się. Inventory. To jest tym bardziej mi się teraz kojarzy z Hello Neighbor, czyli po prostu zbieramy itemki i coś, żeby móc wyjść z tej restauracji. To poszło według mnie w złym kierunku, bo to już nie jest FNAF. Tutaj widzimy, że będziemy zbierać jakieś tikety. Tutaj może to będzie coś takie jak FNAF AR, że można zatrzymać animatronika wstrząsem. I mamy latarkę. To nie wiem, co to jest.
Both of you burn!
Ale też mówię, nie zrobiłem sobie scenariusza do tego filmu. Po prostu mówię to, co uważam tak prosto z siebie. Ta gra po prostu poszła w złym kierunku, została no przekombinowana. Fajnie jest chodzić po restauracji FNAFa, ale oni za bardzo zrobili w Hello Neighbor plus Gate Animatronics według mnie.
You will bring me what I want, and if you fail me, then you will.
Zdecydowanie za bardzo. To nie jest FNAF po prostu.
Both of you
Dodali ten aspekt z kamerami, że w FNAFie zawsze są kamery. Ale to już kompletnie co innego. Co ja mogę wam jeszcze <laughs> powiedzieć? Na końcu też jedna rzecz.
There is more going on here than you realize.
Tutaj. Mi się wydaje, że to jest Baby. I to jest fajna rzecz, którą dodali. Oni często dodają na końcu trailerów coś związanego na przykład z poprzednią częścią albo jakiś smaczek. I tutaj to jest fajne.
There is more going on here than you realize.
To mi się wydaje, że to jest chyba Ghost Baby i że to jest Baby. Mój kolega mówi, że to jest Springtrap. Nie wiem do końca, co to jest, ale tutaj to jest chyba spalone i jak wiemy w poprzednich częściach Springtrap, tam Freddy i tak dalej, Baby zostali spaleni.
Więc mi się wydaje, że to jest Baby, to może być Baby, bo to jest chyba na końcu było z Baby, ale nie jestem pewien, tak mi się wydaje.
There is more going on here than you realize.
To tyle, co chciałem od siebie powiedzieć o tym trailerze. Zawiodłem się trochę. Nie powiem, że nie. I dziękuję wam za oglądanie, za wysłuchanie mnie, co ja mam do powiedzenia o tym trailerze i do zobaczenia w piątek, a w przyszłości mam nadzieję, że w FNAFie Security Breach. Siema.